Cześć moi drodzy, dzisiaj Sylwester, czyli ostatni dzień roku, trzydziestego pierwszego grudnia, dlatego chciałem złożyć Wam życzenia wszystkiego dobrego w nowym roku, żeby Wam się szczęściło, żeby wszystkie Wasze marzenia spełniły się, żeby wszystko Wam się udało, to czego pragniecie. I oczywiście, żeby byli, żebyście byli zdrowi, żebyście byli silni, żebyście kochali i żebyście byli kochani. Miłość jest bardzo ważna w naszym życiu. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego w tym nowym roku. Już dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. To niesamowite, jak ten czas leci. Wyszliśmy troszkę na dwór dzisiaj w ostatni dzień roku i muszę Wam powiedzieć, że nie wygląda to zbytnio zimowo. <laughs> Zielona trawa, zero śniegu, gdzieś plus pięć stopni mniej więcej, dosyć ciepło. Zupełnie nie jest zimowo. Dochodzimy nad Wisłę. Zobaczcie, tak dzisiaj wygląda. Sporo osób przyszło, żeby zobaczyć, jak wygląda Wisła ostatniego dnia. Trawka zieloniutka, zupełnie jak na wiosnę. I widać już Wisłę. Ja muszę Wam powiedzieć, że chyba zatrzymałem się gdzieś dziesięć lat temu. Wydaje mi się to nierealne, że już jest dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jeszcze nie, ale za kilka godzin już będzie. Wszystkiego, wszystkiego dobrego w nowym roku.